Chłop to nagrywa.
Na YouTube'a będzie. Do filmu.
To ja lekko skoryguję, bo w poprzedniej prognozie pogody mówiłem, że im bardziej na południe, tym cieplej.
Robota idzie.
Powiedziałbym raczej,
<laughs> My zbieramy śmieci.
Kurwa ty.
<laughs> Ciężkie jak chuj, nie?
Zajebana w chuj, to musiał łyżką.
Ale jaka duża przy tobie. <laughs>
Może ona po prostu też taka gruba, nie? Ale to jest gruby najstarane. Byśmy musieli zawieźć te. I tu jeszcze podskoczyć.
Dwudziestka piątka, chłopie.
dwadzieścia pięć?
No. szesnaście dwadzieścia pięć, ona jest jeszcze grubsza od tamtych.
No ja, ale grubsza, chuj tam z szerokością, ale
Ona jest tylko tu gruzem zasypana.
Ale a spróbuję ją podnieść, kurwa. Za chuja nie idzie.
<laughs> O, chłopie.
Nie wiem, czy ona, ona tyle waży do chuja, czy co ona jest gruba w chuj.
Ona waży dużo, ale chyba...
Bo, bo to jest od jakiejś kurwa kopary czy od czegoś. Możemy tu przyjechać samą, samą łyżką i ja wjadę tutaj ją łyżką podniosę.
O pierdol. No jo, nie?
A to teraz nie. A no to przyjedzie tak.
My zbieramy śmieci, my nie śmiecimy, tylko zbieramy z lasu. Elegancko, ekologia.
Ona jest taka, no mniej więcej jest taka sama jak te, nie? A to wystarczy, bo
Ale ona, ona jest jak ta, ta pierwsza i... Nie, ta, te dwie, te dwie pierwsze.
w razie co to wiesz, może albo pięć centymetrów wyżej, niżej wkopać.
No jo. Luksusy.
O pierdolę.
Wy tak nie macie. O. A już dzisiaj tak mówić. A się porozglądam, może tu coś zobaczę jeszcze, nie? Jakąś oponę. <laughs>
Dobra, sobie wkopiemy cztery, będzie idealnie.
No jo. Ciężki teren.
Kurwa, jak to sprytnie zjechać. Kurwa.
Weź spróbuj bardziej jeszcze na wprost może.
Znaczy na wprost nie, to by musiał jak najbardziej zjechać tak od razu.
No.
Nie, nie tak, tylko jak najbardziej tak. Okej? Próbuję lekko. Kurwa. No spokojnie, znaczy ogólnie może by się nic nie stało, ale kurwa, wiesz, to się odjebie i będzie jak chuj. Kurwa.
Kurwa, adrenalina.
Jak chuj, chłopie.
<laughs> Le, lepiej, kurde, normalnie większa niż jakbyś crossem jeździł, nie?
Ja, kurwa.
Ja się nie wyjebać, kurwa. Ja pierdolę. Wszyscy cicho, kurwa, tylko radio grałeś, coś siłę. <laughs>
Okej.
Rajtuzy dinozaury leżą cały czas w szafie.
No tak, się, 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 się drą i wrzeszczą, no tak. Masa to jakieś takie ulubione wzorki, które
Tak, robią rał.
Kurwa.
nie, nie krzyczą i nie robią uchu?
A tu jest taka trochę chujowa.
Y, Ulubione wzorki? Y, Kropeczki.
Kurwa.
Okej, tak, to neutralne. Ja chodziłem do przedszkola w moich czasach, gdy na rajtuskach nie było żadnych wzorków, nie miałem tak
Ja pierdolę, weź to okno zamknij może.
Kurwa.
dobrej wymówki. Rozalko, jeżeli słuchasz nas z radia, to macham do ciebie.
Daj piłę. <laughs>
Gratuluję, jaka jesteś sprytna. Ja rajtuzy nosiłem, a naprawdę nie znosiłem.
Chuj.
Mam dla ciebie i dla twojego dziecka, dzieciaka Bystrzaka zestaw radiowych
Żeby tak gałąź tak...
Weź okno zamknij, okno zamknij, okno zamknij.
gadżetów od R M F F M oraz zestaw naturalnych, nieprzetworzonych produktów marki Melvin.
Dziękuję.
Cofnij trochę może.
Gratulujemy.
Dziękuję.
I uściskaj Rozalię, dobra?
Dobrze, dziękuję.
Ja, bo zaraz będzie po szybie.
I więcej rajtusków w kropeczki prosimy.
No.
Więcej w kropeczki. A jeśli wasze dziecko czymś was wybitnie zaskoczyło, rozbawiło, dajcie nam koniecznie znać na w w w kropka r m f
Kurwa, żeby to nie pierdolnęło. Kurwa.
Kurwa mać.
kropka f m.
No będziemy, gdzie będziemy je wkopywać, nie?
Tak, żeby nie było ich widać. No.
Ja bym ogólnie te krzaki powycinał. Nie wiem, czy dzisiaj, czy nie.
No jo, to jest... Nie wiem.
By te opony gdzieś można, mi się wydaje, tutaj zrobić.
No.
Tak jakoś tu.
Taką osobną wyjazd stąd na przykład, że kto chce może sobie przepierdalać się przez oponę, a jak ktoś nie chce, to nie.
No ja, czy wiesz, no przez opony to... Mi nie chodzi, żeby opony były na trasie toru, tylko one po prostu, żeby były sobie do przeskakiwania.
No na przykład tu, na przykład nawet by tu by mogły być, nie? Że możesz sobie zjechać z toru, cyk, tu się pierdolić i z powrotem na tor, nie? Że patrz.
Nie.
Tutaj na przykład, pa. Tu? I że możesz stamtąd sobie zjechać tak, cyk i tu wrócić. Twarzy nie pokazujemy. Twarzy nie, pokaz twarzy nie pokazujemy. Ej, maleńka, jestem rolnik. <laughs>
No, twarzy nie pokażę, bo to kurwa wszystkie pisać.
Co?
Twarzy nie pokażę, bo wszystkie będą pisać.
Jo, dlatego ja nie pokazuję. <laughs> Co? Gałązka. Zetur. A, będzie na ognisko, kurwa.
Elegancko. Ognisko nasze piękne. Dobra, przesuwamy kamień z toru. Tutaj jest na zakręcie. I tu jest chyba drugi kamień. Ej, tu jest ten kamień, nie? Jeden. Dobra. Do przodu. Trochę niżej, niżej trochę. Czekaj. Chyba styknie, co? Elegancko robota idzie. Cyk. Zakręt prawie zrobiony. Tak pokażę trochę z tej perspektywy. Cyk wybrany. Trawa wybrana. Same kępy to są straszne. Jest, ale jest elegancko. No, trochę się kopie za toru. Korzenie, kurde. Ty! <laughs> Tu nie wiem, czy wybierać ziemię trochę, nie wiem.
Na przykład tak trochę takim dołkiem wybrać lekkim, wiesz o co chodzi, nie?
Mhm.
Mogę spróbować. Tylko tak jakoś od tego miejsca i żeby on tak szedł dosyć tak głębiej, nie?
No. No właśnie, no, no tutaj, nie?
Wiesz o co chodzi.
Tu, od, odtąd.
<coughs> Jo, tutaj.
No dobra. Robota idzie.
Wiadomo, by trzeba jeszcze trochę łopatą poprawić i w ogóle. Ale jest elegancko.
Nie, to ja może tam bardziej.
No właśnie chciałem ci powiedzieć, tam bardziej.
To jest taka większa górka, to mało.
No. No i tak tutaj musisz jeszcze też trochę wygarnąć, nie?
No też trochę garnę.
Kurwa.
No, no. Ja bym się zesrał.
No ja tak samo.
Znaczy ja, ja od razu chciałem odruchowo spuszczać tura, bo on, on się oparł, nie?
No.
Ale ja tak kurde w gaz jeszcze wjebałem, no.
No.
Oh.
O pierdolę, ale się serce wali. Chłopie.
On stoi, bo, bo on stoi krzywo, a tam w łyżce było dużo piachu.
Już mnie przestraszył. Ja tu do, ja tu do, dociążę, nie?
Co?
Ja tu dociążę.
Ja, ja, ale ten, bo w łyżce jest dużo ziemi pewnie, a on tak trochę krzywo stoi.
No.
I to go przeciążyło. Kurwa.
Jaki zawał.
Tętno dwieście, kurwa, teraz mam. Noga.
Ty, bo ja niedawno zawał miałem, nie? Ty chcesz mnie kurwa jeszcze drugi raz? <laughs>
Opie, no, noga lata, kurwa, sprzęgło. A, kurwa, ja już wiem!
Tam jest ta skarpa.
Bo tu jest ta wyjebana dziura, kurwa.
Ja tu dociążam.
A, kurwa, się.
To weź tą skarpę, może ją zetnij.
Ja, czekaj, zetnę ją trochę, ja.
O, oto on tam zahaczy. Kurwa. Szpadla. Przestawić. <laughs> Ja pierdolę. Git, jest git. Kur... Traktor znowu dęba staje.
Ja, bo ja patrzę na tą stronę, a tam ona była dwa razy głębiej, nie?
No.
Dlatego, że kurwa, spokojnie, że tak.
Dobra. Piotr sobie idzie tutaj robić. Nie, nie mój brat. Eee, a ja idę sobie trochę tu gałęzie pogarynami w ogóle, żeby nie przeszkadzało. Tu będzie wkopana, wkopane opony. Tam hopa. Będzie zarąbiście. Słoneczko wstaje. Ogarnąłem sobie tam trochę tutaj te krzaki. Tutaj tak ładnie się prezentuje. To będzie hopa. Będzie hopa. Tu elegancko wyrównane. Elegancko. Tu hopa się buduje. Już jest trochę zrobione. Tam opony się wkopują. <laughs> Nagrywam cię. Nagrywam tor. Łoponki.
Oki to eksportowy towar. Jak Jeremy, Jeremy. Nogi odrywam od ziemi i enemy robi mi pedicure. First class seat, sipping on Hennessy z moją.